Na fotel burmistrza Dąbrowy Tarnowskiej Stanisława Początka i Krzysztofa Kaczmarskiego.
Panowie 30 listopada zmierzą się w drugiej turze wyborów samorządowych. Sprawdzimy, jaką mają wizję i plany rozwoju miasta w ciągu najbliższych kilku lat. Tu nie ma czasu ani miejsca na owijanie w bawełnę.
Konkretnie i rzeczowo analizujemy fakt po fakcie.
I nie boimy się żadnych pytań.
Puls Regionu, czyli podsumowanie najważniejszych wydarzeń dnia. Codziennie od poniedziałku do piątku po 16.
Zapraszamy, Aneta Mleczko
I Łukasz Pelc. Wczorajszą debatę z udziałem kandydatów do fotelu burmistrza Ryglic rozpoczęliśmy w Pulsie Regionu tygodniowy przedwyborczy maraton debat przed drugą turą wyborów samorządowych, które, przypomnę, odbędą się w najbliższą niedzielę 30 listopada.
Dziś miało być podobnie. Do naszego studia zaprosiliśmy dwóch panów, którzy w najbliższą niedzielę powalczą o głosy mieszkańców w Dąbrowie Tarnowskiej, Stanisława Początka i Krzysztofa Kaczmarskiego. Ten drugi niestety nie pojawił się w naszym studiu, tłumacząc się przedwyborczymi obowiązkami.
A razem z nami jest pan Stanisław Początek. Witamy.
Dzień dobry, witam Państwa.
To oczywiście nie będzie forma debaty, ale zadamy panu te pytania, które przygotowaliśmy wcześniej.
Pierwsze pytanie to pytanie o bezrobocie. Dąbrowa Tarnowska i całe Powiśle ma wysoki procent bezrobocia. Wiele osób w poszukiwaniu pracy ucieka do Tarnowa, Krakowa czy nawet Mielca. I pytanie, czy jest szansa na rozkwit i nowe miejsca pracy na terenie strefy ekonomicznej, która miała obejmować m.in. tereny w miejscowości Morzychna. Na razie nic się tam nie dzieje.
To prawda, w powiecie dąbrowskim jest wysokie bezrobocie, chociaż ostatnio ono trochę spada. Jest to rzeczywiście problem również dla władz lokalnych. Zdaję sobie sprawę, że władze lokalne mają stymulować fakt przyciągania przedsiębiorców i tworzenia nowych miejsc pracy. Niektórzy myślą, że samorząd może budować fabrykę. Tak to nie jest. My mamy stwarzać warunki i przez co to robimy? A więc przede wszystkim przez mądre planowanie przestrzenne, przez uzbrojenie odpowiednich terenów, przez preferencje podatkowe dla firm i przedsiębiorców, które tworzą miejsca pracy, przez pozyskanie kolejnych inwestorów. Na terenie naszej gminy jest ponad 1300 zarejestrowanych podmiotów gospodarczych. Są to firmy nieraz małe, jednoosobowe, dwuosobowe, ale jest firma na przykład Zakład Budowy Urządzeń Dźwignicowych, która zatrudnia około 650 osób.
Ale brakuje tych nowych inwestorów.
Tak, dla nowych inwestorów mamy ciekawą ofertę. Jest nią specjalna strefa ekonomiczna w miejscowości Morzychna, która powstała na mocy uchwały Rady Ministrów w styczniu 2013 roku, a więc ma około półtora roku temu. Udało się znaleźć już pierwszego inwestora, który przygotowuje dokumentację techniczną i w przyszłym roku rozpocznie budowę. Jest to przedsiębiorca z branży budowlano-meblarskiej, wspólnie z kapitałem francuskim chce rozpocząć taką produkcję. Aktualnie Załatwia wszelkie formalności związane z nabyciem gruntu. Trwają, z tego co wiem, już prace projektowe.
Ile może dać miejsc pracy?
Na początek niewiele, 15 do 25, ale to jest pierwszy przedsiębiorca, który otrzymał zezwolenie. Strefą to administruje Krakowski Park Technologiczny i kolejni inwestorzy, z tego co wiem, w tej chwili prowadzą daleko idące uzgodnienia z tym operatorem strefy, natomiast gmina czyni starania, aby tę strefę uzbroić. Strefa ma bardzo atrakcyjne położenie, gdyż w pobliżu są odpowiednie media. Wodociąg, dobudowaliśmy do granic strefy kanalizację sanitarną, jest odpowiednia ilość energii elektrycznej, również gazu. Aktualnie gmina projektuje drogę do strefy i wewnątrz stref. Dziś na czas budowy tych pierwszych zakładów są drogi tymczasowe, którymi można dojeżdżać. Natomiast docelowo powstaną drogi, które aktualnie projektujemy i mam nadzieję, że uzyskamy także dofinansowanie z nowego rozdania już funduszy unijnych, zwłaszcza z działań subregionalnych.
Ale uważa pan, że po półtora roku istnienia strefy ekonomicznej pierwszy inwestor to sukces?
Tak to jest w przypadku stref. Gdybyśmy spojrzeli na strefy w innych powiatach, to nieraz upłynęło więcej niż 2-3 lata, zanim pierwszy inwestor się pojawił. Rzeczywiście inwestorzy analizują wszystkie argumenty za, jak i również przeciw. My mamy dużo atutów takich, które mówią za tym, że na tej strefie warto zainwestować. Przede wszystkim korzystne położenie, bezpośrednio przy drodze wojewódzkiej 975. Wkrótce będzie obwodnica, a więc kilometr od ronda na obwodnicy. I jest to zaledwie 15 km od autostrady A4, czyli od węzła Tarnów Północ i stamtąd wiadomo, można jechać na wschód w kierunku granicy wschodniej i również połączenie do Krakowa. To są dodatkowe argumenty, ale także mamy argumenty lokalne. Jest uchwała odnośnie pomocy dla przedsiębiorców. My możemy nawet do 5 lat zwolnić od podatków i opłat lokalnych tych inwestorów i na pewno z takiego zwolnienia skorzysta pierwszy inwestor. Są także ustawowe ulgi. Na przykład pierwsza firma, która u nas już uzyskała to zezwolenie, 55% swoich nakładów będzie mogła odliczyć z podatku dochodowego. Ten podatek dochodowy można odliczać aż do 2026 roku. To stało się na mocy uchwały Rady Ministrów nie tak dawno. A więc to są argumenty, że warto tutaj zainwestować. Intensywnie poszukujemy inwestorów. Bardzo dobrze nam się współdziała z gminą Żabno, bo ta strefa powstaje na pograniczu, terytorialnie powstaje na terenie gminy Dąbrowa Tarnowska, natomiast część gruntów własnościowo należy do gminy Żabno i ta współpraca jest wręcz modelowa.
To było pierwsze pytanie. Teraz pytanie drugie. Kilkanaście dni przed pierwszą turą wyborów samorządowych ogłoszono, że są pieniądze na budowę od wielu lat oczekiwanej obwodnicy Dąbrowy Tarnowskiej. Wiele osób mówiło o kolejnych obietnicach wyborczych albo nawet o tak zwanej kiełbasie wyborczej. Proszę powiedzieć, czy może pan zagwarantować, że w przyszłym roku ruszą prace budowlane?
Ja widziałem kontrakt terytorialny, jaki jest zapisany między rządem a zarządem województwa małopolskiego i tam jest zagwarantowana ta kluczowa dla nas inwestycja, czyli budowa obwodnicy Dąbrowy Tarnowskiej w ciągu drogi numer 73 i zapisana jest kwota 220 milionów złotych. To jeszcze musi mieć przełożenie na program budowy dróg krajowych, który w tej chwili jest na etapie przygotowania. To jest program na lata 2015-2020 rok. Z tego, co informowałem się w Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad, zadanie to planowane jest do rozpoczęcia w roku 2015. Budowa potrwałaby około 2 lat. W tej sprawie również pomaga nam członek rządu, minister pracy i polityki socjalnej, pan Władysław Kosiniak-Kamysz, który bardzo nam tutaj pilotuje tę sprawę, ale również posłanka Urszula Augustyn między innymi. I jestem przekonany, że w tym programie budowy dróg krajowych obwodnica będzie zapisana jako najszybciej do rozpoczęcia. Dlaczego? Dlatego, że w 100% jest przygotowana, jest pełna dokumentacja techniczna i prawna, czyli prawomocne również pozwolenie na budowę, nabyty pas gruntu, a więc wystarczy tylko dać hasło i przeprowadzić postępowanie przetargowe, wybrać wykonawcę.
A może pan w kilku zdaniach przypomnieć słuchaczom, dlaczego przez tyle lat nie udało się tego tematu zrealizować? Czy informacja o tym, że brakowało pieniędzy, jest jedynym uzasadnieniem?
W pierwszych latach nie było żadnej dokumentacji. Starania o obwodnicę, z tego co ja pamiętam, trwają już około 18 lat. Wcześniej były plany, które jeszcze miało województwo tarnowskie, że z Dąbrowy Tarnowskiej miała przebiegać nowa droga w kierunku Nowego Korczyna, następnie do Buska Zdroju. I w planach przestrzennych była rezerwa terenów. Oczywiście nie wszystkie gminy wówczas zadbały o to, żeby ten pas ochronić. Dąbrowa Tarnowska ten pas chroniła, ale inwestor, bo to jest droga krajowa, cały czas musimy o tym pamiętać, czyli Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad nie wprowadzała, twierdząc, że nie ma po prostu na to funduszy. Dopiero od roku 2000 mniej więcej pojawiła się szansa, że możemy wywalczyć obwodnicę.
Trwało to bardzo długo, zmieniały się rządy, ministrowie odpowiedzialni za transport, aż w 2006 roku podjęta została już konkretna decyzja, że rozpoczyna się projektowanie tej obwodnicy. Projektowanie trwało bardzo długo, bo znowu około 6 lat, czyli 3 razy dłużej niż się ją będzie budować, mam nadzieję. I stało się to faktem. Były również takie momenty, że Generalna Dyrekcja poleciła przerwać projektowanie. I wtedy znowu było wiele interwencji podejmowanych, między innymi przez ówczesnego posła Aleksandra Grada, posłankę Urszulę Augustyn. Byliśmy wspólnie u ministra Cezarego Grabarczyka, odpowiedzialnego wówczas za transport, i po około 9 miesiącach z powrotem było zielone światło. Proszę dokończyć projektowanie obwodnicy, wypłacić odszkodowania. I to był kluczowy moment. Gdybyśmy tego nie mieli, to dzisiaj na pewno nie byłby to argument do tego, że znajdzie się to zadanie w kontrakcie wojewódzkim i nasz upór, starania.
Czyli zwala pan na błędy, nazwę to systemowe, a nie samorządowe.
To znaczy, no, inwestor, Generalna Dyrekcja stale mówiła, zadanie nieprzygotowane, w związku z powyższym nie planuje się finansowania. Dlaczego się nie planuje finansowania? No bo jeszcze nie zdążyli z projektem. I dlatego nasz upór i naciski, żeby robić ten projekt, a później, gdy go chciano zaniechać, by dokończyć, no zaowocowały tym, że jesteśmy w pełni przygotowani. I dziś nie ma nikt już argumentów, że obwodnicę Dąbrowy należy skreślić, bo nie ma czegoś tam. Jest wszystko.
A tym wątpiącym mieszkańcom Dąbrowy Tarnowskiej, którzy mówią, że temat obwodnicy zawsze pojawia się przed wyborami, że to kiełbasa wyborcza, może pan dzisiaj podać termin, kiedy przejadą tą obwodnicą?
Ja nie mogę podać, bo gmina nie jest inwestorem. Inwestorem jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a więc państwo polskie.
Ale taki przybliżony, realny pana zdaniem termin.
Jeśli prace ruszą w 2015 roku, to dodając 2 lata, to jest rok 2017, jest to oddanie do użytku.
Wschodnia część dąbrowskiego rynku zmieniła swój wygląd. Miejsce to będące niejako wizytówką miasta na razie nie może być jednak przyjazne dla mieszkańców. Powodem jest bardzo duża liczba aut, które zakłócają spokój. Są plany oczywiście budowy obwodnicy, o których właśnie mówimy. A proszę powiedzieć, co z dalszą rewitalizacją rynku.
Dąbrowa Tarnowska ma dobrze opracowany program rewitalizacji. Podzielony on został na 2 etapy. Mieliśmy do wyboru albo zacząć w pierwszym etapie od rynku, a więc od strojenia się i estetyki, czy wziąć inny obszar miasta. Wybraliśmy osiedle Westerplatte, a więc tę część miasta, która jest najbardziej zaludniona. Tam mieszka około 3,5 tysiąca mieszkańców, gdzie nie było parkingu, były kiepskie drogi, brakowało placów zabaw czy boisk. I zdecydowaliśmy, że pierwszy etap rewitalizacji robimy na tym osiedlu i tośmy zrobili za kwotę mniej więcej 6 milionów złotych, a sam rynek zostawiliśmy na drugi etap i w tej perspektywie finansowej Będą pieniądze na rewitalizację, przygotowujemy dobry wniosek, będziemy aplikować. Jeśli te pieniądze uzyskamy, również rynek zmieni swoje oblicze. Oczywiście w takiej wersji, jaka jest skonsultowana z mieszkańcami. Jeśli nawet gusta się trochę zmieniają, to nie wykluczam przecież kolejnych konsultacji po to, żeby utrafić w gusta mieszkańców, żeby to była przestrzeń przyjazna dla mieszkańców. To, co pani redaktor wspomniała, trzeba koniecznie wyprowadzić ruch tranzytowy z centrum miasta. I jeśli to się zbiegnie z wybudowaniem obwodnicy, myślę, że to będzie odpowiedni moment.
Przez wiele lat mówiło się o ratowaniu linii kolejowej Tarnów-Szczucin, zwanej popularnie Szczucinką. Tory kolejowe są do samego Szczucina, jednak ruch towarowy odbywa się jedynie do Żabna. Czy pana zdaniem, jako ewentualnego przyszłego burmistrza Dąbrowy Tarnowskiej, jest szansa właśnie w tym dla Dąbrowy Tarnowskiej na reaktywację Szczucinki i zrobienie z niej na przykład atrakcji turystycznej?
Cały czas o tym myśleliśmy, również jako Stowarzyszenie Samorządów Powiatu Dąbrowskiego, a więc samorząd powiatowy i 7 gmin. Jednak czynniki i prawne, i ekonomiczne przeważyły, że nic w tej sprawie konkretnego żeśmy nie uzyskali. Prawne to są takie, że pod częścią tej linii kolejowej Tarnów-Szczucin są nieuregulowane sprawy własnościowe, a zwłaszcza na terenie miasta Tarnowa i częściowo na terenie gminy Żabno. Jeśli chodzi o samą Dąbrowę, Skarb Państwa jest tam właścicielem, więc chcieliśmy, żeby nam tą linię PKP przekazały. Nie udało się. Chcieliśmy zaangażować również samorząd województwa, no ale analizy pokazują, że to byłoby przedsięwzięcie nieopłacalne, nikt nie chce do tego dołożyć. Ale widzimy taką szansę. Jeśli by się pojawił inwestor, który chciałby korzystać w przyszłości z linii kolejowej, to stan techniczny tych torów jest taki, że jeszcze mogą nadawać się do eksploatacji i to byłoby możliwe. To samo mówią specjaliści od kolejnictwa.
A na przykład alternatywna opcja, że ściąga się tory, wylewa się asfalt i robi się ścieżkę rowerową.
Atrakcja turystyczna.
Co pan na to?
Były takie pomysły, z tym, że one zostały zaniechane, bo z kolei w dalekosiężnych planach do roku 2030 mówi się o linii kolejowej Tarnów-Żabno-Kielce, a więc byłaby ewentualnie możliwość wykorzystania tego pasa. Więc jeżeli już ten nasyp jest i ten pas gruntu jest zarezerwowany i stoi już ponad 100 lat, to warto chyba jednak poczekać, aż te plany zaczną się konkretyzować.
Czyli w tej sprawie rozumiem, że generalnych jeszcze rozwiązań nie ma. Czas pokaże, tak?
Tak.
Stresuje się pan przed drugą turą wyborów? Czy jest pan spokojny o wynik?
Nigdy nie można być pewniakiem i nie byłem takim pewniakiem ani przed pierwszą turą, ani nie jestem obecnie. Z pokorą przyjmę każdy wynik, jaki wydadzą mieszkańcy. Jeśli będzie merytoryczna ocena mojej pracy, moich dokonań, to wynik powinien być korzystny dla mnie. Jeśli będą jakieś jeszcze inne względy wchodzić w rachubę, no to może być różnie. Z wyborami tak jest, że należy liczyć się z wynikiem i pozytywnym, albo negatywnym i to ja tu z pokorą przyjmę każdy wynik. Jakiegoś nadmiernego stresu nie mam, bo to na pewno w niczym by mi nie pomagało.
I pytanie jeszcze na koniec, jakiego burmistrza potrzebuje Dąbrowa Tarnowska? Bez względu na to, kto wygra.
Burmistrza, który ma wizję, co dalej robić w tej Dąbrowie. Zresztą to, co do tej pory żeśmy osiągnęli, to wynikało również z tego, że najpierw były jakieś wizje, marzenia, potem były plany długoterminowe, strategia, a później dopiero to się konkretyzowało na plany roczne. I w związku z powyższym możemy sobie zadać pytanie, jaka powinna być Dąbrowa na przykład za 5, za 10 lat. Na pewno moim zdaniem powinna być to gmina, która będzie przyjazna mieszkańcom, gdzie będzie więcej miejsc pracy, gdzie będzie już funkcjonować dobrze specjalna strefa ekonomiczna, bo to jest największa bolączka. Ale również gmina, gdzie nie będzie barier architektonicznych. Pamiętajmy, że społeczeństwo nam się starzeje, więc to jest bardzo ważna sprawa, gdzie powstaną kluby seniora. Na przykład kończymy w przyszłym roku budowę Miejsko-Gminnego Ośrodka Wsparcia Rodziny, gdzie między innymi są tam poradnie, sale, pracownie dla seniorów. Wspaniale działa u nas Uniwersytet Trzeciego Wieku. Dzisiaj na przykład jest walne zebranie tego uniwersytetu. Więc gdzie będzie również jeszcze lepsza infrastruktura. Dziś nie mamy już złej infrastruktury. 88% mieszkańców ma już dostęp do kanalizacji sieciowej. Wskaźnik jest prawie taki, jak wymaga Unia Europejska. Bardzo poprawiły się drogi. Oczywiście trzeba jeszcze wiele tych kwestii dokończyć i mam nadzieję, że mieszkańcy zdecydują, że to ja będę mógł dokończyć te sprawy, o których dzisiaj mówię. I są one zapisane w strategii rozwoju gminy do roku 2020. Strategię tę uchwaliła Rada Miejska na początku września bieżącego roku i ostro zabraliśmy się do jej realizacji. Przykładem kolejne kompleksy sportowe, centra wiejskie.
Myślimy, tak jak wcześniej mówiliśmy w naszej rozmowie, również o tym drugim etapie rewitalizacji miasta. Jest wiele jeszcze do zrobienia w zakresie przestrzeni publicznej. W planach jest amfiteatr letni, na przykład na terenie Parku Miejskiego. W planach jest również budowa sztucznego lodowiska, bowiem już mamy krytą pływalnię, mamy pełnowymiarową halę sportową, orliki, siłownię, więc chcemy to jeszcze uzupełnić.
Dziękujemy bardzo. Stanisław Początek, kandydat na burmistrza Dąbrowy Tarnowskiej, był gościem Pulsu Regionu, który w najbliższą niedzielę w drugiej turze wyborów zmierzy się z Krzysztofem Kaczmarskim. Przypomnę, Krzysztof Kaczmarski nie pojawił się dzisiaj w naszym studiu, tłumacząc się przedwyborczymi obowiązkami.
A ja dodam jeszcze, że jutro po godzinie 16 w Pulsie Regionu spotkają się Grzegorz Wawryka i Stanisław Pacura, czyli kandydaci na burmistrza Brzeska. Swoje pytania możecie wysyłać na info@rdn.pl lub telefonicznie.
Dziękuję bardzo.